Właśnie dzisiaj w mediach, nie będę mówiła konkretnie kto, ale pojawiły się informacje o bardzo głośnych dwóch rozstaniach. Pani od wielu lat jest szczęśliwą mężatką. Jaki jest przepis na ten udany związek w dzisiejszych czasach?
No to jest bardzo trudne. I myślę, że to jest bardzo trudne, to jakby nie ukrywajmy, znaczy i nigdy nie było łatwe. I też nawet przed ślubem pamiętam, że były takie właśnie, a no teraz to jesteście, płyniecie czy lecicie na skrzydłach tych emocji i tych wielkich uczuć i tak dalej. I potem przychodzi życie i to życie często jest, nie wiem, trudne, stawia przed nami wyzwania, których nie można zaplanować ani się spodziewać i trzeba sobie z nimi radzić. Wydaje mi się, że komunikacja chyba to jest coś, co jest najważniejsze, że każdy ma swój świat, swoje obowiązki, swoje, nie wiem, no, kłopoty i radości, swoje pasje, w których się spełnia. Na pewno mój zawód też jest taki, bardzo taki właśnie intensywny i zawłaszczający. I żeby jednak nawet kiedy się jest bardzo zmęczonym, kiedy się wraca do domu, to żeby się dzielić tym, co się działo tego dnia, żeby umieć też wysłuchać tę drugą osobę, żeby się tak nie zamknąć z biegiem lat w tym swoim świecie, swoich właśnie zajęć, obowiązków, tylko cały czas chcieć mieć taką potrzebę dzielenia się tym, co się u mnie dzieje i umieć wysłuchać tej drugiej osoby. I wiele, wiele innych <laughs> rzeczy, o które również trzeba dbać. Ale na pewno nie jest to proste. Trzeba po prostu chcieć. I ja wiem, że to jest frazes, bo ja też zawsze tak myślałam, a to są takie właśnie frazesy, że związek to jest ciężka praca, ale tak, no myślę, że po 16 latach małżeństwa, tak, to jest praca. To się samo nie dzieje.